Szanowne osoby, czy zastanawialiście się kiedyś, z kim w Europarlamencie siedzi PiS, P O czy S L D? Zbliżają się wybory do Europarlamentu. Ludzie, których wybierzemy, będą stanowić prawo obowiązujące we wszystkich państwach Unii Europejskiej. Ja jestem Ania Gajdzińska, a dzisiaj opowiem Wam, jak organizują się politycy w Parlamencie Europejskim. Organizacje polityczne w Europarlamencie nie wystawiają własnych list wyborczych, ale zrzeszają partie z różnych krajów. W Polsce niewiele się o nich mówi nawet w kampanii wyborczej. W Polsce mówi się o Polsce.
Plan, jak zmienić Polskę.
Polska jest bezpieczna.
Polska jest tobą.
Razem zbudujmy świecką Polskę.
Idziemy do Parlamentu Europejskiego, by wnieść do niego polską mądrość.
Tego potrzebuje dziś Polska. Polacy chcą niezależności energetycznej.
Umawialiśmy się na inną Polskę.
Co to są za organizacje i do których z nich należą partie znane z naszego polskiego podwórka? P O i P S L należą do największej z grup politycznych, czyli Europejskiej Partii Ludowej, która jeszcze do wiosny ma około trzydzieści procent mandatów. Jest to dość szeroka grupa, bo członkami E P P są, zdawałoby się, tak różne ugrupowania, jak partia Angeli Merkel, a nawet Fidesz Viktora Orbana.
The dictator is coming. Dictator?
Drugą największą organizacją w obecnym Europarlamencie są socjaliści i demokraci. Do tej grupy należy pięcioro polskich europosłów z list S L D Unia Pracy. Natomiast PiS należy do dość podobnej do E P P pod względem poglądów grupy, czyli europejskich konserwatystów i reformatorów. Jest to trzecia pod względem wielkości siła w Parlamencie Europejskim. Brytyjska Partia Konserwatywna wciąż jest największą partią w grupie. Z wiadomych względów układ sił wewnątrz E C R może się w ciągu najbliższych miesięcy nieco pozmieniać. Są jeszcze trzy większe grupy, w których nie ma jednak polskiej reprezentacji. Mamy więc liberalny ALDE oraz bardzo różnorodną koalicję Zielonych z Wolnym Sojuszem Europejskim. Koalicja ta zrzesza różne siły, od Partii Piratów po łotewskich Rosjan. Mamy też lewicową G U E N G L, w skład której wchodzi między innymi niemieckie Die Linke czy hiszpańskie Podemos. Okej, wiemy już, jak nazywają się niektóre z tych grup. Ale co one mają tak naprawdę pod maską i do czego one w ogóle służą? Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, nie używając odpowiednio wiele razy słowa ale.
Grupy zrzeszają europosłów o zbliżonych poglądach, ale nie zawsze jasna jest granica między jedną grupą a drugą. Osoby z jednej grupy zwykle głosują bardzo podobnie, ale nie zawsze. Nie ma znanej z polskiego parlamentu dyscypliny w głosowaniach. Często jest tak, że wszyscy europosłowie z jednej partii wchodzą do jednej grupy, ale są też partie, które zostawiają większą swobodę swoim eurodeputowanym. Na przykład ci posłowie należą do tej partii, a zasiadają w tej grupie i w tej grupie. Wiemy już, jakie grupy polityczne zasiadają w Europarlamencie. Przed wyborami warto sprawdzić, do których z nich chcą należeć polskie partie. Dzięki temu możemy głosować bardziej świadomie. Jeżeli chcemy wiedzieć jeszcze lepiej, korzystamy z tak zwanych latarników wyborczych. Są tam informacje na temat tego, jak głosowały za interesującymi Was sprawami poszczególne ugrupowania. Link do takiego narzędzia znajdziecie w opisie. Jakie inne tematy dotyczące Unii Europejskiej Was interesują? Zostawcie swoje pomysły na odcinki w komentarzach. Jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Ten odcinek powstał dzięki pracy tych szanownych osób. I pamiętajcie, bez źródłowego artykułu materiał to dno i metr mułu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.